Dzień dobry. Robimy unboxing paczki, którą dostałam na Influencers Live Wrocław. Jest to prezent, nie jest to żadna reklama, ale może będziecie chcieli skorzystać z mojej polecajki. Co my tutaj mamy? Spray do włosów firmy Urban. Na pewno znacie tą firmę. Jest to turecka firma. Ja, będąc swego czasu na wakacjach w Alanii, kupowałam sobie ten spray, bo okazało się, że swojego zapomniałam i naprawdę był bardzo dobry. Ja Wam go naprawdę polecam. Maska keratynowa, również firmy Urban. Mam tutaj jeszcze takie próbki. Dostałam szampon również z tej serii do włosów kręconych. Odżywka również do włosów kręconych i szampon. Kolejną rzeczą jest, na pewno to znacie, na pewno to znacie, to jest żel pod prysznic. Bardzo ładne opakowania, kojarzą nam się z inną zagraniczną, fajną, drogą marką, przynajmniej mi się kojarzą. I możemy kupić to w Rossmannie, ale ja Wam podam stronę, gdzie możecie również te kosmetyki zakupić. Zapach kokosowy, bardzo ładny, bardzo ładny. Co my tutaj mamy? O, krem pod oczy. I wiecie co? Jest to krem pod oczy z peptydami, także ja w ogóle kocham takie rzeczy. Jest to marka Cosmed. Jest to podobno marka premium, tak się dowiedziałam, natomiast nie znam tej marki. No wiecie, tych marek premium jest teraz bardzo dużo. I na pewno z tego kremu skorzystam, na pewno go będę tu w okolicy oczu wsmarowywać. Ach, mamy dalej płatki pod oczy. I to jest marka Skin Cyclopedia. Skin Cyclopedia, słuchajcie, płatki pod oczy, na pewno się przydadzą, ja kocham płatki pod oczy. Mam jeszcze Skin Cyclopedia Face Cream Serum, czyli serum do twarzy, no po prostu z filtrem na bank się przyda, no kocham takie rzeczy. To są kosmetyki, które są dostępne na stronie mcdi.pl. A dystrybutorem tych kosmetyków jest firma Milton. Jeżeli będziecie zainteresowani, to na pewno, słuchajcie, wpadajcie na tą stronę. Ja dziękuję za prezent. Uwielbiam takie prezenty, bo wszystko się przyda.